Też. Dobra.
O. Kurde, noc się robi. Trzeba do skrzyni po kilofy. Idziemy na diaksy. W sumie trochę diaksów to mam, ale wolę, wiesz, mieć więcej. Trzeba szukać diaksów. Ład. Jest rudy żelaza trochę. Idziemy popatrzeć trochę. What?
Czemu weszłam?
Ile się nazbierało nam diaksów? 28. What? Trochę może trzeba inne schody. Kiera, jedziemy trochę pokopać. Czy mamy coś? W sumie z parunastu diaksów to ja zrobiłem ten. Wiesz co?
Set.
No.
Powiedz, że chciałem zrobić portal do Netheru, ale nie mogłem, ale się nie da.
Dobra.
To powiedz.
Chciałem zrobić portal do Netheru, ale w tym odcinku się nie udało. W tej wersji. What? To dalej jedziemy.
What? Ale się ci zbugował wózek.
Nie, to on tak jedzie. Wiesz?
Pamiętaj, no tak.
Mhm. Idziemy teraz trochę poszukać.
Powiedz, że z fuksem znalazłeś te diaksy.
Z fuksem zawsze znajduję diaksy. Gdy siedzą przy mnie koledzy, zawsze coś znajdę. Czyli Bartek Połowniak.
3 minuty.
I Kupczak Jordan.
Czyli
Ale jego ksywka to jest kupomiotacz.
ja ci.
Zaraz jajka ci do góry podskoczą. Kupią miotaczu. I. O. Siema Olka. Dupa.
Nie mogę.
Ten projekt nam się dzisiaj nie udał. Trzeba iść do góry po nowy kilof.
4 minuty. 4 minuty.
Teraz bierzemy kilof diamentowy. I chyba to będzie to wszystko. Znowu schodzimy na dół. Iha, alabanja. Jak widzicie, ja to budowałem, ale kolega mi pomógł.
Pomogę ci też diaksów dużo znaleźć.
No, diaksów też mi pomógł. Ale coś widzę, trzeba zaraz popatrzeć, poszukać. Kurde, pochodni zapomniałem.
Trzeba się wrócić po
No to dobra, trzeba się na razie wrócić po pochodnie, a później po żelazo. Szybko, szybko trzeba iść. Ja. Nagrywać filmiki dla was to jest wielka przyjemność. Pierdolony zombiak, jak on tu weszedł? Szmata. Nie lot jebany.
Sorry, że przeklinam na odcinku, ale mnie zombie wkurzyły.
Sorry, że przeklinam, ale zombie mnie zawsze wkurza, jak go widzę w mojej kopalni.
Kupomiotacz, co robisz taką minę jak srający kot?
Zostaw go, bo nie pierdolę.
Jak widzicie, teraz mnie kupomiotacz uderzył, a mój kolega powiedział, żeby spierdzielał. Nie ujmę tego inaczej, bez przekleństw. O, duży Kuba, babcia go woła na pierożki. Ale nie ciebie, kupomiotacz. Jak widzicie, znowu te żelazo.